że Wielkim Włodzi odbył się konkurs REACT. Jest to wyjątkowe święto inicjatyw preekologicznych i recyklingowych. Co dzisiaj na wybiegu mogli podziwiać dziennikarze i fascynacie mody z Polski i całego świata? Jury wyłoniło 21 projektantów i oni dzisiaj startowali w konkursie. Pani tutaj z dwóch powodów. Z jakich dzisiaj? Po pierwsze prowadziłam finał pokazu React Fashion Show i miałam przyjemność odczytywać nazwiska zwycięzców. Bardzo się razem z nimi cieszyłam. Po drugie, moja firma kosmetyczna była głównym sponsorem tegorocznego wydarzenia. Jestem współproducentką ekologicznych kosmetyków. Konkursowe zmagania poprzedziła kolekcja Agnieszki Kawali Surwy. Twój pokaz otwierał dzisiaj kolejny React Fashion Show. Dzięki pani Basi udało mi się stworzyć tak wspaniały pokaz, niesamowity i w ogóle jest spektakularny. Spektakularne było to, jak modelki po prostu się wyłaniały wręcz z ziemi jako, jako właśnie ten symbol tej czystości. Powstał pomysł na kryształową kolekcję. Sama koncepcja tej kolekcji nawiązywała do tego, abyśmy jednak po prostu poświęcili troszkę czasu na to, aby rozglądać się wokół siebie i zobaczyć naszą matkę ziemię, jaka jest zaniedbana, aby dążyć do tej właśnie czystości. Ogromne podziękowania dla pani Basi Sakołowskiej Ubrańczyk. Bardzo się cieszę, że REACT się rozwija, że jest coraz więcej imprez towarzyszących, tak jak Concept Store. Projekt gościła Łódzka Manufaktura i składał się on z dwóch alei. Pierwsza to aleja Fairtrade, prezentująca marki odpowiedzialne społecznie, w tym specjalnie stworzone dla REACT smaczne praliny. Druga to aleja sztuki recyklingowej, prezentująca pracę artystów i projektantów. Jak to bardzo wyjątkowa impreza i wyjątkowy jest też cały Fashion Philosophy Fashion Week Poland. Powiedz jak Ty oceniasz miejsce tej imprezy, jej rangę i wartość? Ja jestem zachwycona w pełni organizacją, twórczą energią ludzi. No i oby takich imprez było więcej. Wzrasta świadomość tego, że ekologia nie kończy się na recyklingu, a właściwie dopiero się zaczyna. Chciałbym powiedzieć a propos tej ekologii. To jest totalny konflikt i dyskusja, co jest ekologiczne. Czy futro sztuczne jest ekologiczne, skoro rozkłada się tysiąc lat i jest pełne chemikaliów? Czy jednakowoż futerko zwierząt może jest bardziej ekologiczne, chociaż zwierzęta są torturowane, zabijane? To jest kwestia już etyczna i własnego rozstrzygania w sumieniu. To jest bardzo dobry sposób na to, żeby w ogóle zwrócić uwagę na recykling, na to, ile bardzo fajnych rzeczy trafia do, do kosza na śmiecie. Więc yy, niech ta moda będzie, niech jej będzie jak najwięcej, niech będzie jak najbardziej kolorowa, jak najbardziej przyciąga uwagę. Ale właśnie po to, żeby zwrócić uwagę na selekcję śmieci, to jest to głównie, co ja mam w głowie. W końcu w Polsce coś się dzieje w świecie mody. Nareszcie po prostu ludzie młodzi mogą wyjść, pokazać się. Bardzo, bardzo do dobre posunięcie. Podobała mi się ta pomysłowość projektantów, podobało mi się to, że niektórzy z nich naprawdę popracowali nad, nad materiałem i zrobili coś takiego użytkowego i fajnego. Życzę im bardzo serdecznie, żeby mieli takie fantastyczne pomysły, jak mają i żeby nie stracili tej weny w wykorzystywaniu e, takich rzeczy, które my nazywamy śmieciami, a oni nazywają twórczym materiałem. te świetne projekty, i, i trzymam za nich wszystkich bardzo mocno kciuki. Surowce recyklingowe, w oczekiwaniu na werdykt jury, w swoim fryzjerskim show wykorzystał Krzysiek krajca i Ania Perczak z salonu fryzur Barbara. Kolejnym pokazem specjalnym była prezentacja recyklingowo-ekologicznej kolekcji projektantki LuFlux, która tworzy i mieszka w Anglii. To dobre i potrzebne przedsięwzięcie. Dzisiaj w teatrze można było zobaczyć wielu utalentowanych ludzi. Jest to też fajny pomysł, aby uświadomić ludziom problemy ekologiczne. Cieszę się z każdego sukcesu młodej osoby, która dzięki reaktowi tworzy unikalne rzeczy i jest znana w środowisku. Magazyn Estilo przyznał nagrodę Edycie Stajniak i Paulinie Bojur. Paulinę i jej kolekcję przybliżymy w dalszej części materiału. Duet Świeczkowska Ewert otrzymał nagrodę od Golden Models. Nagrodę ufundowaną przez Remondis, jury jako wyróżnienie przyznało Magdalenie Trockiej. To były projekty recyklingowe, zrobione ze spetrów kupionych w Berlinie i oddanych mi też przez moich przyjaciół. Jak Ci się podoba idea konkursu? Jak, jak się tutaj czujesz? Idea konkursu jest świetnym przykładem na to, jak można wykorzystać wszystkie środki i stworzyć coś pięknego, coś użytecznego, coś co przykuwa Waszą uwagę. Jeszcze raz Łodzi, bardzo mi się podoba to miasto i jest fajne, ponieważ przyniosło mi szczęście, więc pewnie nie wrócę tutaj nie raz. Fundatorem wyróżnienia dla to to Natalii to Goldbach było łódzkie MPO. <laughs> Nagrodę główną, 15 tysięcy złotych, ufundowaną przez prezydenta miasta Łodzi, Żery przyznało Paulinie Bojur. Leuradka otrzymała też statuetkę rekreatora. Dodatkowo wiceprezydent Dariusz Joński sprezentował swoją prywatną recyklingową muchę. Paulino, powiedz, z czego stworzyłaś tak spektakularną kolekcję? <laughs> Kolekcja jest wykonana z przewodów elektroizolacyjnych z PCV. Oraz ze starych jeansów w niektórych elementach, które zostały przetworzone na zupełnie inne formy ubrania. Wiem, że czerpałaś z i hipisowskiej. Po części, tak? I z całej tej otoczki lat 60., czyli z sztuki psychotelicznej. Z wycięszczeni głównej nagrody przedstawiła rzeczy, które absolutnie przyciągały moją uwagę. To był absolutnie, sam pomysł fenomenalny, ale genialne wykonanie. Jakie są Twoje odczucia w ramach tego uczestnictwa w całym React i Fashion Weeku? Myślę, że jest to konkurs bardzo nowatorski i bardzo dobrze, że daje szansę na pokazanie zupełnie nowych pomysłów. Paulina pokazała, że nawet z tak niewdzięcznego materiału w kable można zrobić fajny strój, który fajnie pracuje, dobrze układa się na ciele. Konkurs był znakomicie zorganizowany. Dziękuję serdecznie Miastu Łódź oraz wszystkim organizatorom, Miałam miałam przyjemność wziąć udział. Jestem też pod wrażeniem tych emocji, które było widać. Z obuczyni głównej nagrody rozpłakała się i to było tak wzruszające i tak cudowne, że tym bardziej się cieszyłam, że przyznaliśmy jej tą pierwszą nagrodę absolutnie zasłużoną. Cieszę się, jeżeli udaje mi się pozyskać nagrodę, nagroda prezydenta. To, to też jest bardzo satysfakcjonujące dla mojego projektanta. Ja z panią Basią rozmawiałam. Pani Basia naprawdę wierzy w to, że trzeba podnosić świadomość społeczną, ekologiczną w Polsce. Bardzo dużo poświęca temu, bardzo dużo swojego serca i energii temu projektowi oddaje. Życzę jej, żeby taka impreza jak REACT była w czołówce tych modowych imprez. Dzisiaj bardzo mnie zainspirowała pani... Basia Sokołowska, która tą modą tak zaraża, że ktoś jest w stanie przejąć od niej tą energię, uwierzyć i być w tym. Jest naprawdę wielkie ukłony i podziękowania za organizację tego wszystkiego. Rewelacje. I życzymy sobie jeszcze. Jeszcze więcej. Pani Basiu, poprosimy. Podsumujmy zatem to wszystko, co dzisiaj się wydarzyło. Wydarzyło się bardzo dużo zarówno dla recyklingu, jak i dla polskiej mody. Było to wydarzenie, które mogło utrwalić się świadomości tych ludzi, którzy akurat na pokaz przyszli. REACT 2010 zakończył się afterparty z recitalem Ramony Ray.